Dobry, suchejcie, dzisiej robiymy galert, czyli tak zwane zimne nogi. I tak, do mie galert to mŏ być galert, a niy jakŏś tam zimnŏ woda, bez to u mie sztyry szłapy i take porzōndne golōno. To je według mie, musi być do galertu. Teroz tak, piyrsze co robiymy, te szłapy musimy umyć do porzōndku, bo to wiadōmo, kaj ta świnia łaziła. Potym dŏwōmy do garca, lejymy tela wody, żeby to zakryć. Warzymy z 10 minut, wylywōmy ta woda, potym zalywōmy ôd nowa i wtedy dopiyro bydymy pomału prziprawiać i robić galert. Ale piyrsze, tak jak gŏdōm, 10 minut powarzyć i tyn cały żur wylŏć, bo po piyrsze ta świnia bele kaj łaziła, a po drugie tyż bele co zarła, także jak już byda to mioł umyte, ôbwarzōne i drugi rŏz w garcu, to bydymy robić dalij. Dobra, suchejcie, moje szłapy i golōno warzyło sie 15 minut. Było wymyte, wypłukane. Teroz zaś je nazŏd w garcu. Wody je nalōne tela, żeby sie przikryło to wszysko. I teroz jedynŏ rzecz, co robia, to sypia sōl. Tak łyżka ze zupy, to tak pōłtorej łyżki. Na razie. Dekel zawiyrōm. I ôd mōmyntu zagotowaniŏ, jak już sie to bydzie warzyć, to powiym na niy za wielkim ôgniu 3 godziny. I za 3 godziny bydymy robić dalij. Suchejcie, galert sie warzi co nojmynij 3 godziny już. Jeszcze godzina sie bydzie warzył. Ale teroz musimy jakigoś smaku dostać do tego galertu. Jŏ do niego dŏwōm take jarziny, tak jakby do rosołu. Marchew, pietruszka, seler, pora. Take coś wciepuja do tego galertu. Teroz jeszcze do smaku łycha takich suszōnych jarzin.
I powiym tak, tela soli, co tam dołech, to je teroz po mojymu za mało. Biera takŏ przyprawa do zup. Jak ftoś niy chce używać takij przyprawy, to może soli samyj, ale jŏ takij przyprawy jeszcze takŏ dobrŏ łyżka. I tak to wszysko wsypuja. I to jeszcze sie bydzie teroz dobrŏ godzina warzić. I za godzina bydymy robić dalij. Nasz galert sie warził <clears throat> dobre 4 godziny. I tak powiym szczerze, że jeszcze całõ noc stoł na piecu, bo już było późno, niy chciało mi sie tego robić. Także dzisiej musimy ôbrać te miynso. Tak wyglōndajōm te szłapy po uwarzyniu, także tu z tego cudōw niy naôbiyrŏcie. Jŏ to praktycznie z tego ôbiyrōm ino ta skōra. Kroja na take małe wyrfle. I to wszysko potym wciepna do gara, ale takigo mniyjszego. I ta zupa, tyn rosōł, co mōmy teroz w tym jednym gorku, trzeba kōniecznie przecedzić, <clears throat> żeby tam żŏdyn sie niy wyłōmoł zymba na jakijś kości. I jak już to wszysko potym przecedzymy, aha, tak tutaj widzicie, tu je take ściyngno, to tyż biera, bo to je miyńciutke i to fajnie sie zje. Tak jak gŏdōm, tu z tyj szłapy to przeważnie ta skōra, kajś tam nikaj troszka miynsa jak je, no to tyż sie to miynso weźmie, niy? A tak, no to nojwiyncyj tego miynsa bydzie z tyj golōny. I jak już to ôbierymy do innego gorka, przecedzymy sie tyn galert, zalejymy i dokōńczymy. Dobra. Miynso mōm ôbrane, rosōł przecedzōny, miski naszykowane. I teroz tak, miynso żech wsypoł do tego rosołu i jeszcze rŏz żech to zawarził. A teroz to za kożdym razym zamiyszōm i leja. Zamiyszōm i leja. I tak robia, aż wszyske moje miski bydōm pełne. Także nojprzōd leja do takich niy za wielkich, bo to je po mojymu jedna porcja. A jak mi braknie tych małych, to reszta wleja do wielkij michy. Jak ôstygnie, do lodōwy. I na drugi dziyń ôbejrzymy, co to z tego wyszło. No, suchejcie, minyło pora godzin. Tak wyglōndŏ nasz galert. Teroz sie go wysypiymy na talyrz.
Bōł ino pora godzin w lodōwce, bo tela szłapōw to w mōmyncie sie ściōngnōł. Teroz jŏ do tego propōnujã, do takigo galertu, to po mojymu trza go trocha posypać cebulōm, bo bez cebuli sie niy liczy. I na to jŏ dŏwōm ôctu, jako tradycjōnalista. Moja kobiyta woli sie tam sok z cytryny. To już je potym kwestyjŏ gustu, ja? No, ale propōnujã taki galert. Nojbardzij ajnfachowy, nojprostszy przepis i życzã smacznego.